Filip Chajzer, z którym miałam przyjemność rozmawiać na Twój temat, bardzo pozytywnie się o Tobie wypowiadał. Wiem, że macie niesamowicie fajne, koleżeńskie relacje. On ostatnio zaskoczył wszystkich wyznaniem, że napisał książkę i tam bardzo mocno się otworzył. Mówił też o próbie samobójczej i tak dalej. Czy Ty wiedziałeś o tym wszystkim jako jego kolega?
Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że Filip prowadził taki pamiętnik, bo z tego, co słyszałem, to jest to książka z fragmentami jego zapisków z tych najtrudniejszych chwil sprzed lat. Także czekam, aż ta książka ukaże się i na pewno ją przeczytam. Wszyscy wiemy, jakie trudne momenty Filip przeżył. Na pewno to będzie bardzo ciekawe, żeby móc poznać tę historię z samego środka, od tego, jak, jak on to wszystko przeżywał.